Jeździłem, bo mi się podobało.
A. Dobra, lecimy z wysładzaniem. Warka numer sto trzydzieści sześć. O. Okej, okej. Będzie to kolejna próba zrobienia klona piwa jeden na sto. Dobra, najpierw wysładzanie, a potem Wam powiem co nieco więcej o tym projekcie. Okay. Tu wysładzam wodą o obniżonym P H. Z tego względu, żeby brzeczka, która będzie się gotowała, żeby też miała P H w okolicach pięciu, pięciu, dwóch. Z tego względu, że chcę utrzymać, żeby to piwo nie było ciemne, a niższe P H właśnie na tym poziomie sprawia, że podczas gotowania zachodzi mniej reakcji Maillarda, które są odpowiedzialne za to, że piwo jest ciemniejsze i takie bardziej ka- karmelowe w odczuciu. No i poza tym P H właśnie w takich granicach powoduje to, że białka szybciej zbijają się podczas gotowania, powstaje ten tak zwany przełom, no i dzięki temu piwo ma szansę być klarowniejsze. Dobra, lecimy dalej. Warka numer sto trzydzieści sześć. Zasyp, jaki tu był użyty. Pilzneński dwa kilogramy. dwa kilogramy było zero przecinek osiem kilograma żyta. Żyto też oryginalnie było właśnie w piwie jeden na sto. Było dwie-, dodane dwieście gramów płatków owsianych, błyskawicznych, bez kleikowania, no i zero przecinek trzy kilograma Cara Pilsa. Będę musiał dużo tutaj wody wlać do wysładzania z tego względu, że muszę uzyskać niski baling. Oryginał sześć i pół B L G, moje piwo. Mam na-, mam gdzieś <laughs> takie drobne nadzieje, że będzie w okolicach siedmiu, siedmiu i pół. Jednak robienie niskich, lekkich piw wymaga to, że potrzeba dużo wody do wysładzania, której ja na razie jeszcze nie mam, także będę improwizował. Y, trzynaście litrów wody do zacierania i około siedemnastu szesnastu litrów wody do wysładzania. Sporo. Ok, cyk, a już gotowanie się generalnie prawie zaczęło. dwadzieścia siedem litrów brzeczki, jeszcze nie wiem, jaki ona ma baling, za chwilę to zmierzę. No a sama filtracja i wysładzanie przebiegły bez najmniejszego problemu, mimo że w zasypie było dwadzieścia pięć, dwadzieścia procent żyta. Jak wiadomo albo nie wiadomo, żyto może powodować to, że właśnie filtracja idzie gorzej. Dlaczego? Żyto ma dużo beta-glukanów, które powodują to, że brzeczka staje się bardziej, bardziej taka lepista, lepiąca, no i może to właśnie spowalniać filtrację. Jak można temu zapobiec? Są dwa sposoby, znaczy ja dwa sposoby znam.
Pierwszy to jest, zaczyna się gotować, zastosowanie przerwy beta-glukanowej. Ona gdzieś jest tak mniej więcej w, od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu stopni. Tam oczywiście najlepsze momenty są, nie pamiętam w których stopniach, ale mniej więcej w takich zakresach ona przebiega. No i ono powoduje to, że mm, brzeczka staje się bardziej taka rzadsza, no i tym samym filtracja idzie łatwiej. Drugi sposób, ten który ja stosuję, no to jest łuska ryżowa, dodana do zacierania, nie zmienia smaku albo nieznacznie, no i powoduje to, że filtracja przebiega świetnie. Gotuje się. Cyk. No i okej. Teraz sześćdziesiąt minut gotowania. No i na wyłączenie palnika poleci trochę chmielu. Nic na goryczkę nie będzie dodawane, no bo jest to piwo lekkie. Oj. Patrzcie, ale zaraz mi to wyleci wszystko. Oby nie. No już pięknie, pięknie opada. No, także z kalkulatora wychodzi jakieś <laughs> parę ibu, no ale przy tak lekkich piwach jednak nie można chmielić za bardzo na goryczkę, no bo ta goryczka zdominuje cały smak, a nie o to chodzi w tym piwie. Chodzi głównie o aromat, no i to, żeby nie było zbyt wodniste, no i to mają właśnie te dodatki żyta zapewnić. Trzeba walczyć, trzeba, trzeba. Uuu, niedobrze. Jest dziewięć. To jest znacznie za dużo. Chyba trzeba będzie troszkę rozcieńczyć wodą. Okej. Podejrzewam, że jeszcze z jedna będzie musiała polecieć. Trzeba lać. Koniec gotowania. Dobra, powiem wam, że w kiblu to chyba mam najlepsze światło do nagrywania. Wszystko białe, ledy, no i trzeba chłodzić. Dobra, brzeczki mam bardzo dużo, chyba z dwadzieścia siedem litrów. Mam dwa wiadra przygotowane. Jedno, drugie. Oczywiście zdezynfekowane z tarsanem. Przygotowany jest sterownik. Sterownik będzie tylko w jednym wiadrze, w tym, którym będą działały U S zero pięć. Drugie wiadro pójdzie na New Englandach, tych sucharach z Lallemanda i puszczę je w temperaturze pokojowej. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Pewnie będą jakieś estry. Eksperyment. Bardziej nastawiam się na to piwko, które będzie fermentowane U S-ami. Dobra, odpalamy pompę.
Teraz jeszcze tutaj i trochę wypuścimy. Bo może w chłodnicy jest jakiś syf, po co on ma być? W sensie syfu na pewno nie ma, ale może jest woda. Idzie czy nie idzie? Idzie. No okej. I teraz zdezynfekujemy trochę całą chłodnicę. Wlejemy z powrotem. Pyk. I ogień. No, tym sposobem chłodnica się dezynfekuje przy pomocy gorącej brzeczki. Bardzo dobry sposób. Oczywiście po każdym użyciu tej chłodnicy ona jest czyszczona i dezynfekowana, także ona powinna być bez żadnych zarazków, ale w ramach zadbania o większe bezpieczeństwo jeszcze warto dodatkowo ją właśnie przeciągnąć taką gorącą brzeczką. No jak widać na razie brak chmielin. Dobra, so far so good. Jak to jest temperatura? No jest w miarę chłodne. Myślę, że gdzieś tak około dwudziestu czterech do dwudziestu trzech stopni będzie miała docelowo ta brzeczka. Oczywiście wersja z U E zero pięć będzie schłodzona do piętnastu stopni, a druga wersja nie będzie schłodzona. Będzie puszczone tak jak jest teraz. Szykuje się estrowo. Mam nadzieję, że nie fenolowo. Dobra, to stestujemy teraz B L G. Biorę sobie delikatną próbkę. Ok. No i nie widzę sobie. siedem przecinek osiem B L G jest tyle, nie więcej, tyle co chciałem. Jednak dodanie trzech litrów wody mineralnej do gotowania dobrze rozcieńczyło brzeczkę, no i jestem mniej więcej w tym, co chcę mieć. Oryginał sześć i pół, tutaj siedem osiem, jest dobrze. Teraz najważniejsza będzie fermentacja. Mam nadzieję tylko, że nie przetrzymałem za długo chmielu, bo go wrzuciłem niby na koniec gotowania, ale potem okazało się, że nie dodałem whirlfloka, czyli ten chmiel pogotował się jakieś cztery minuty plus to, co jeszcze był tutaj. Mam nadzieję, że nie będzie za gorzkie. Poleciało dwadzieścia gramów citry. Teoretycznie na wyłączenie palnika, praktycznie policzyłbym te dziesięć minut kontaktu. Mam nadzieję, że nie będzie za gorzko. Okay.
Nie no, chyba będę częściej nagrywał w kiblu, bo to jest naprawdę świetne światło. My to, o, właśnie. Zrobimy serię kiblowe piwa, kiblowe warzenia. Tutaj też w sumie mogę warzyć, tylko nie mam tutaj y, dostatecznej wentylacji, także podejrzewam, że wszystko by ciekło, pełno, pełno wody by było. Także nie, pomysł z warzeniem w kiblu odpada, będzie źle. Żeby płytki nie podpadały. No, brzeczka schłodziła się stosunkowo szybko, do tych piętnastu i pół stopnia, bo po chłodzeniu i przelaniu do fermentora brzeczka miała dziewiętnaście i pół stopnia. Całkiem nieźle. Dezynfekcja. Okej. Gdzie jest? Tu jest. Okej. Na powietrzanko. Okej. Do dezynfekcji.
No, gotowe. Teraz drugie wiadro. Dobra, lecimy z podsumowaniem warka numer sto trzydzieści sześć i w sumie to wyszła warka podwójna, bo jedno wiadro dwanaście litrów brzeczki, drugie wiadro jedenaście litrów brzeczki nastawnej. Musiałem zrobić taką dużą warkę, gdyż było to piwo lekkie, no i po prostu trzeba było użyć trochę słodu, a jednak wydajność kociołka jest taka, że po prostu musiało być dużo tego piwa, żeby zrobić klona jeden na sto. Ech. Podsumowując, siedem przecinek osiem B L G, w sumie było trzy przecinek osiem kilograma, yy, nie, nawet mniej, trzy przecinek trzy kilograma słodu. To już są dosyć niskie wartości, jeżeli chodzi o warzenie na kociołkach, no ale jakoś tam poszło bez problemu i mam nadzieję, że klon wyjdzie. Kiedyś już robiłem klona jeden na sto i po prostu wyszedł tragicznie, ale wtedy tragicznie dlaczego? Bo przedobrzyłem z chmieleniem na goryczkę plus na hopstand, który ten chmiel na hopstand też dał taką dodatkową, taką popiołową, ciężką, okropną gorycz. Po prostu nie dało się pić tego piwa i mam nadzieję, że to wyjdzie lepiej. Zacierałem na słodko, znaczy dziesięć minut w sześćdziesięciu sześciu stopniach, żeby jednak tej maltozy trochę tam było i potem siedemdziesiąt dwa stopnie, no i mash out siedemdziesiąt osiem, który jest dosyć istotny przy piwach słodkich, no bo nie chcę z powrotem, żeby enzymy zaczęły działać i żeby piwo, które ma być słodkie, wyszło wytrawne, bo tak też może się zdarzyć, jeżeli pominiemy ten ważny etap w przypadku takich piw, jakim jest mash out w siedemdziesięciu ośmiu stopniach w moim przypadku. U S zero pięć oraz New England East Coast Lallemand. Używałem już je kiedyś, zrobiłem na tym Barton Ale'a, wyszedł bardzo fajnie. Na U S-ach zrobiłem wiele piw, nawet już nie jestem w stanie policzyć ile. Fajne drożdże, tu użyłem suchary, które będą rozkręcone, powstanie gęstwa, no i może jeszcze uda się na tej gęstwie zrobić jakiegoś mocarza, takiego, żeby sobie dłużej podojrzewał, bo okazuje się, że ta warka sto trzydzieści sześć może być jedną z ostatnich warek regularnych, bo już niedługo, niedługo wiadomo, co się będzie działo. A, w ogóle, dobra, zmieniam nazwę browaru, już nie będzie browar Devins, tylko będzie się nazywał browar... O, tutaj. O, sorry, nie środkowy palec. Browar, tutaj nazwa. Wydrukowałem sobie takie koszulki. Kto śledzi Facebooka, mógł widzieć, że wrzuciłem ostatnimi czasy takie grafiki. No i wydrukowałem sobie jedną, w sumie dwie testowe koszulki American I P A, ale to jest prototyp, nie wyszedł, ale już wersja druga, tutaj jest akurat Berliner Weisse, jest po prostu mega fajne, żywe kolory. No i jest transparentność, że tutaj to nie jest jakby jakieś twarde, tylko taki fajny, fajny, delikatny nadruk. Bardzo dobrze to wygląda. No i generalnie takie koszulki są dostępne w sklepie. Adres do sklepu jest poniżej. No i jest tygodniowa promka, są w promocyjnej cenie, są te koszulki. Oczywiście nie jest tylko Berliner Weisse, generalnie są full custom. Możesz wpisać swoją nazwę browaru i swój styl piwa i jest więcej motywów kolorystycznych. No i po prostu wybierasz nazwę, jaką chcesz, wybierasz swój, wpisujesz swój browar domowy i to wszystko jest nadrukowane na koszulce. No i koszulki trafią bezpośrednio do Was. Oczywiście one będą musiały być wydrukowane, bo ja nie drukuję koszulek z wszystkimi nazwami browarów domowych, które są w Polsce i po prostu wybieram i Wam wysyłam, tylko po prostu trzeba to wydrukować. Czas oczekiwania około siedmiu dni od zamówienia do otrzymania koszulki. Dobra, to tam na dole link. Jeżeli chodzi o warkę sto trzydzieści sześć, no to fermentacja już ruszyła. Także będziecie na pewno informowani na bieżąco, co tam się dzieje z tymi piwkami i mam duże nadzieję, że to piwo będzie dobre. Ok, to tyle jeżeli chodzi o warkę sto trzydzieści sześć. Koniec. Tyle w temacie. Trzymajcie się.